I dzień dobry, i tak dojechaliśmy do Żywca. W końcu po dwóch dniach próby dojazdu dojechaliśmy. Mamy ze sobą Iveco, jest i Dodge, jest i Vermeer, jest i frezarka, i rębak. I są drzewa, które mamy wyciąć i do sfrezowania, a później gdzieś tam musimy iść. Także dzisiaj będzie bardzo ciekawie, bardzo ciepło i wszystko bardzo jak zawsze. Także działamy. Tempo jest jak najbardziej dobre, póki jest jeszcze rano i w miarę chłodno. Zrobiłem już raz, dwa, trzy, cztery. Cztery drzewa. Nie ma źle, bo te drzewa kiedyś były niestety ogłowione, przez to zaczęły zamierać. Natomiast o tyle jest prostsze, że wycinka tych gałęzi jest łatwiejsza, bo wystarczy tylko od konara, od pnia głównego odciąć i wszystko jest zrobione. Tymczasem auto już jest pełne zrębki, musimy zaraz wysypać. Vermeer już czeka w gotowości, bo te kłody wszystkie, które tutaj są, będziemy zaraz je zbierać, a później będziemy te pniaki frezować. Także mamy jak na razie dobry czas, oby tak się utrzymało to. Pierwszy dzień za nami. Skończyliśmy, mamy bardzo dobry wynik. Jutro przyjeżdżamy, jutro sobota i 4 drzewa tylko mamy do zrobienia, ewentualnie jeden pniak do sfrezowania. Także bardzo dobry wynik, jest godzina 15:20 od godziny 8. To jest naprawdę świetnie. Także Vermeer jak zawsze zrobił robotę, chłopaki również. Także wszyscy cali, to najważniejsze. Odpalona klimatyzacja w Ivecu i możemy wracać. Do zobaczenia jutro. Rozpoczynamy dzień drugi. Jak widać, wszyscy mają chęci, żeby w sobotę rano pracować. Poza jednym Kamilem, który właśnie idzie na drzewo. Chłopaki się śmieją, nie wiem dlaczego, pomijam ten fakt.
Dziś mamy do zrobienia 4 drzewa, między innymi to, to, to i tam jeszcze jedno na zewnątrz modrzewie, czyli same iglasy nam zostały, plus jakiś pniak taki tam z wierzby do sfrezowania. Ale najlepszą atrakcją będzie to, że Kamil założy zaraz sobie kamerkę GoPro na kask i będzie nagrywał całe to wydarzenie, które się tu wydarzy. Wydarzenie, które się wydarzy, przecież to jest bez sensu, ale to się wytnie. No będziemy nagrywać to, co on będzie robił, bo to ma wtedy sens. Wtedy widać jego ręce, pracę i wszystko tak naprawdę z jego perspektywy. A to jest dużo lepsze i bardziej widowiskowe, niż gdybyśmy to kręcili od dołu. No, ja trochę dzisiaj jestem przeziębiony, bo mnie chyba klimatyzacja zawiała, więc będę się bacznie przyglądał i ewentualnie sobie na tego modrzewia wejdę, bo on jest taki strasznie suchy, na tej jesionie oparty. Taką lekką pracę dzisiaj wykonam, ponieważ wczoraj za dużo zrobiłem. Także działamy. I mamy to, dokonaliśmy tego, zrobiliśmy tą wycinkę. Jest sobota, godzina 11, prawie za 20 i możemy jechać do domu i świętować weekend. Podobnież ma być dzisiaj najcieplejszy dzień w całym tygodniu, więc idealnie, żeby go rozpocząć pięknym, plażowym akcentem. Także jak zawsze wszystko poszło zgodnie z planem. Tym razem nic nie zepsuliśmy, ani nie rozwaliliśmy na szczęście. Wszystko jest idealnie i do zobaczenia znów w kolejnym odcinku i koniecznie oglądajcie i subskrybujcie kanał.